Witamy serdecznie i to jest ten odcinek, w którym Monika powie, jak się dostroić, żeby się nie od, z, jak się to mówi? Odstroić?
No, żeby nie być rozsynchronizowanym.
Rozstroić. O, jak się dostroić, żeby się nie rozstroić. Czyli synchronizo- synchronizację trzeba zacząć.
Dokładnie, znaczy e, może powiem tylko takie podstawy, no bo tak to każdy po swojemu to, e, to rozpoznaje. Ach, więc tak, żeby czuć życie, masz być jak świadomy myśliwy, taki, który jest e, naprawdę mm, bardzo uważnym obserwatorem sytuacji, która się dookoła niego dzieje. I to, tak naprawdę to jest praca z Wu Wei, a, a tym, tym, tym słynnym, żeby niczego nie forsować, niczego nie robić na siłę, żeby pozwolić, żeby ta sarenka sama do ciebie podeszła. I jeszcze musisz się ustawiać odpowiednio od wiatru i tak dalej. Błędy, które się tutaj mogą dziać. Ta świadomość skupionego myśliwego ucznia to jest właśnie świadomość satwiczna, w której ty tak trzeźwo po prostu patrzysz na rzeczywistość, jaka ona jest, bez narzucania swoich własnych filtrów, bo błędy robią się wtedy, kiedy ty koniecznie chcesz, żeby było po twojemu. I chcesz, żeby było po twojemu w momencie właśnie, kiedy twoja świadomość oscyluje pomiędzy tamas a rajas. Kiedy jesteś w tamas, to w ogóle prawie, prawie nic nie widzisz, bardzo często wtedy przerażenie wchodzi. I w momencie, kiedy świadomość jest w tamas, to nie widzisz rzeczywistość poprze- nie widzisz rzeczywistości poprzez wyparcie. Wyparcie może być dwojakiego rodzaju, albo negatywne, albo pozytywne. <laughs> Pozytywne też może być, że um, to są tacy ludzie, którzy albo widzą wszystko źle, ta szklanka jest cała pusta, <laughs> albo mimo, że jest źle, to oni i tak wszystko widzą super w różowych, pozytywnych barwach. Spora część ubogich ezoteryków właśnie w ten sposób oscyluje, <laughs> że, że tutaj no, no nie mają co jeść, ale jest fajnie, różowo, jest tęcza, jest pięknie. To są takie, to jest też świadomość tamas jak najbardziej. Więc w momencie, kiedy takie filtry a, a, um, negatywne albo pozytywne na siłę nakładasz na rzeczywistość, a nie widzisz rzeczywistości, jakie, jaką ona jest, wtedy no, W zasadzie ta świadomość sobie szkodzi mniej więcej na poziomie inteligencji pięciolatka dźgającego siebie w oko łyżeczką. To tutaj po prostu sam się potykasz o swoje własne nogi. No, no tak jak pijany na ulicy stanowi, e, pijany na trzypasmówce pośrodku jazd e, jeżdżących samochodów. To jest mniej więcej takie porównanie e, świadomości. Wtedy sam dla siebie jesteś największym zagrożeniem. A w świadomości rajas z kolei, ty, tak jak mówiłam, to jest świadomość a, egoistyczna, pasji. Ty a, tak bardzo się skupiasz na sobie, na, na, na tym, co chcesz osiągnąć, na swoich celach. To, to, to nie zawsze są tylko, chociaż <laughs> chciałam powiedzieć, że nie wszystkie cele są z przyjemności, ale wszystkie, bo osiągając cele masz ten dopaminowy zastrzyk. Wszystkie <laughs> cele są dopaminowe, więc jak tylko się na tym bardzo mocno skupiasz, to też tracisz rzeczywistość z oczu i wtedy tak forsujesz, narzucasz swoją wolę e, życiu. A w momencie, kiedy słuchasz uważnie życia, patrzysz, jakie ono jest, a jednocześnie nie tracisz swoich celi. Masz te cele, ale to, ja to mogę porównać do tańca, że po prostu, że tańczysz ze wszechświatem, ale no, czujesz, czy on cię hamuje, te wu wei, czy cię hamuje, czy ci pozwala iść i ty się jak ten doskonały myśliwy, tylko mówiąc myśliwy, nie mam na myśli naszych zachodnich, na przykład dewizowych myśliwych, <laughs> którzy przyjeżdżają pochlać sobie na ambonie, tylko mam na myśli takich e, dzikich indiańskich myśliwych albo aborygenów, którzy się dostosowują do, do rzeczywistości, są na równi z tym lwem albo gepardem, a jednak go pokonują w równej walce dzięki super dostosowaniu do reali rzeczywistości. O, o coś takiego mam na myśli. Dobrze. I teraz tak. Ta uważność, bo ta uważność jest kil, kilkupoziomowa. Teraz może taki delikatny wstęp do świata niewidzialnego. <laughs> Czy chcecie, czy nie chcecie, on jest. <laughs> A w świecie Domestosa, takiego ekstra sprzątniętego wszystko białym chlorem, a myślicie, że nie ma duchów, że, nie, że, że ten świat krasnoludków, elfów, driad, najad i tak dalej, on gdzieś prysnął. Częściowo to jest prawda, część, a, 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 a grubo, grubo nie, dlatego że ten świat fajny, diad, najad, krasnoludków, elfów, on rzeczywiście z miast prysnął, ale przyroda nie lubi pustki <laughs> i miejsce fajnych duszków zajęły niefajne. W każdym razie No co tu kryć? dziewięćdziesiąt to Anton Robert Wilson. Robert Anton Wilson, taki jest ten, w swojej książce Kosmiczny Spust bodajże, przy, albo Rising Prometeusz, Kosmiczny Spust. Oni robili takie eksperymenty na percepcji rzeczywistości przez świadomość ludzką i doszli, że to, co my widzimy, to jest taka forma tunelowego widzenia rzeczywistości, jak przez lornetkę. Tutaj tego prawie w ogóle nie widać i z tego, co my widzimy, to jest tylko, a, a, czy może odwrotnie, pokażę, ile nie widzimy, a nie widzimy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć siedem. Łatwo zapamiętać, jak telefon na policję. <laughs> Czyli ile widzimy? Widzimy zero przecinek zero zero trzy. To są promile. To są tak niewielkie ilości wszechświata, który do nas dociera, a jeszcze plus są te filtry świadomości, że jak jesteśmy, że, że nie dość, że z całego wszechświata widzimy malutko, malutko, tak naprawdę, mimo że wydaje nam się, że widzimy Full H D, tak? I jeszcze mamy dotyk, smak, zapach i tak dalej, to nie dość, że widzimy bardzo malutko, to jeszcze są te filtry świadomości, że jak jesteśmy źli, czy jak jesteśmy w tamas, to, e, z, z, śnięci, to jeszcze widzimy mniej. Jak jesteśmy źli, to chcemy narzucić po swojemu i znowu filtr nakładamy, że nie widzimy rzeczywistości taką, jaką jest. Plus właśnie jest to, co my możemy fizycznie widzieć. Nasze oczy są narządami dostrojonymi do odbioru bardzo specyficznej, wąskiego wycinka widma fal, tak nazywanego światłem białym, ale to jest po prostu bardzo wąziutka częstotliwość pasma falowego i wszystko to, co drży wolniej niż podczerwień albo szybciej niż ultrafiolet, nasze oko już tego nie zobaczy. Aczkolwiek bardzo ciekawym zjawiskiem jest to, kiedy ludzie zaczynają widzieć rzeczy niewidzialne. I to się dzieje w dwóch przypadkach. A w pierwszym, kiedy widzą tak zwany niski astral, czyli widzą istoty, byty albo przedmioty, które drgają wolniej niż podczerwień. I to się dzieje w momentach, kiedy człowiek e, poddaje siebie długotrwałej intoksykacji narkotykami, alkoholem, stresem, depresją, chorobą, wtedy wibracja naszego ciała bardzo zwalnia, czasami zwalnia na tyle, że oko jest w stanie zobaczyć tak zwany niski astral. I no, psychiatria to nazywa halucynacje, tak? Ale to, że alkoholicy widzą tak zwane białe myszki, to jest zupełna prawda, tylko że oni, no to się tak nazywa, jest tak śmiesznie, <laughs> haha, białe myszki widzisz. To nie jest fajne, oni nie widzą białych myszek, bo to, co się widzi, to widzi się, to są robale, to są robactwo, to, to wygląda jak robactwo, szczerze powiedziawszy, bo białe myszki to są fajne, laboratoryjne białe myszki, tak, to, to jest luz, ale to, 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 to ma macki, to ma łapki, kolce, zęby, jest obrzydliwe. To, to wygląda jak, bardzo często to wygląda jak larwy, larwa astralna to się tak nazywa, ale to, to bardziej jakieś takie plugawe robactwo przypomina. Plus jeszcze cała energia takiego, tej, tej przestrzeni, jak moi znajomi supersensi wchodzą do, bo są takie szczególne miejsca, ja zaraz o tym będę mówić, gdzie się to gromadzi, na przykład do przejścia podziemnego albo do kolejki, do, do stacji podziemnej, to mówią, że tam zielone gluty astralne po prostu tak ze ścian, z sufitów. Ja to bardzo wyraźnie czuję, jak wchodzę do takiego przejścia, od razu się zmienia, to, to, to włazi na ciebie, ty się tym brudzisz. Potem jak wychodzisz, to, to jesteś tak ubrudzony w, tym, w, tych, w, tych, w tych zielonych glutach. No dobra, więc w jedną stronę to wygląda w taki sposób, że, że jak człowiek zwalnia swoje wibracje, to jest w stanie widzieć te niskie stworzonka z niewidzialnego świata. I tak jak mówię, czy nam się to podoba, czy nie, czy w nie wierzymy, czy nie, to one i tak tam są. Zaraz troszkę bardziej powiem, co to jest, tak? I, i, i co to robi. A natomiast w momencie, kiedy zaczynasz pić czystą wodę, oddychać czystym powietrzem, przesiadasz się na surowe jedzenie i generalnie oczyszczasz się, po miesiącu takich praktyk, niezależnie kim tyś byś by nie był, nie ma bata, zaczynasz, twoje oczka zaczynają drgać dużo szybciej. I jak zaczynasz drgać dużo szybciej, to zaczynasz widzieć aury, zaczynasz widzieć duszki natury, zaczynasz widzieć aniołki, różne takie te istotki, które szybciej wiru-, wirują, no, wibrują.
Tak, Robercie?
Właśnie wróciłaś do tego tematu, który chciałem, żebyś troszeczkę rozszerzyła, bo powiedziałaś, że swego czasu ludzie bardziej dużo mieli styczności właśnie z takimi duszki, duszkami tak zwanymi dobrymi, jakieś tam nimfy, nimfy, elfy i tak dalej, a teraz to się zmieniło. Czy to ma związek z tym, że przeszliśmy do innej epoki i tutaj jakby inna energetyka na nas działa, czy też nastąpił, nastąpiła zmiana w tym hologramie, w tym Matrixie i po prostu tak zwane ciemne wieki? Czy tutaj mogłabyś jakoś tak coś doprecyzować? Dlaczego?
Wiesz co, wszystko to, co powiedziałeś, na to się składa, ale praktyczno-technicznie, no to wcześniej świat był czystą wioską elfów, <laughs> tak można tak powiedzieć, a w tym momencie jest kamiennym pustkowiem. Słynna polska betonoza, wycinanie każdego skwerka i tak dalej. To, to o to chodzi. Za chwilę o tym będę bardziej mówić przy klasach duchów, bo, bo są duszki właśnie związane bezpośrednio z tym. E, to co, ile mamy jeszcze w tym odcinku czasu?
No, jeszcze możemy trochę sobie porozmawiać.
A, no to może właśnie od tego, bo ja jeszcze chciałam o, o, o omenach e, powiedzieć, e, o, odnośnie tej uważności sytuacyjnej. To może za, zanim przejdę do tych klas duchów, to właśnie jeszcze wrócę na moment do tej uważności i, i tutaj byśmy ten temat domknęli, a potem o, o duszkach wyższych, niższych, całej tej menażerii i jak one oddziałują z nami. Um, więc tak. Znaczy to tak trochę głupio zabrzmi, bo ja wiem, że do tych, co trzeba, to i tak to nie trafi, ale spróbuję. Nigdy nie chełp się swoją siłą. Siła, chełpienie się siłą wynika zazwyczaj z problemów z ego, że ktoś po prostu ma tak niskie poczucie własnej wartości, że potrzebuje odczuć ten power, taką mocną siłę. I rzeczywiście to można zdobyć przez różne tam alianse i tak dalej, o tym też będę mówić, ale nigdy nie wierz w swoją siłę, nawet jak jesteś największym magiem, bo tuż za rogiem czeka się... To, to, i to nie, że ja cię straszę, to, to absolutnie to nie, nie, nie ten, tylko tak działa prawo, że tuż za rogiem czyha ktoś większy od ciebie. Zawsze na, na, na takiej zasadzie, że po prostu, że ty jesteś, że zawsze tra- trafi w końcu kosa na kamień, że ty jesteś wielki albo wielka, ale jak, jak będziesz działać siłą, e, albo będziesz głównie pokładać w sile swoją nadzieję, że to cię ochroni, bo jesteś świetnym wojownikiem, magiem i tak dalej, zawsze no, w końcu trafi się za rogiem ktoś, kto, kto utemperuje twoje ego. To, to, to zawsze tak działa.
Więc e, bardziej niż na sile należy polegać na tej uważności i słuchaniu życia. I tutaj e, w ramach tej ochrony psychicznej, to jest jedno z takich ważniejszych tak naprawdę zjawisk, e, pojawia się temat omenów. Omeny są ważniejsze niż twoja siła. I omeny dotyczą no, każdego z nas, tylko my nie um, zaśnieni nie zwracamy na nie uwagi. Um, omen to jest taka wskazówka, taka informacja, która pojawia się na twojej ścieżce, żeby ciebie ostrzec, w zależności oczywiście od tego, kim ty jesteś, jaką ty masz um, wrażliwość. Czy jesteś jasnowidzem, to wtedy no, możesz widzieć omeny typu znaki w aurze gdzieś tam, za chwilę o tym powiem, takiej jednej historii. A, a no, tacy zwykli ludzie, no to um, w różny, znaczy jak jest naprawdę omen, omen, to, to ciebie tak wali po oczach, że to na, naprawdę <laughs> to jest coś takiego, co przykuwa twoją uwagę. I zazwyczaj omeny są dwojakiego rodzaju. Jedne, które są taką reminiscencją, zapowiedzią zjawisk naturalnych, że coś się będzie zadziewać w przestrzeni przyrody, typu trzęsienie ziemi, powódź, tornado i wtedy no, omenami są, zachow- zanim się to naprawdę, bo zanim takie zjawisko powstanie, wszystko, co się zadziewa w przestrzeni fizycznej, najpierw manifestuje się jako początek w przestrzeni niefizycznej, w wyższych subtelnych wymiarach. I e, takie zjawiska nawet przyrody, tak, typu kataklizmy, one najpierw formują się, ich zaczątek, źródło jest w wyższych wymiarach i no, możesz to odczytać po zachowaniu zwierząt specyficznym, po, po odczuciu niepokoju, coś ci da znać na, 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 na temat tego, że, że coś się nie tak dzieje w przyrodzie. Na przykład takie powiedzenie, co zawsze jest prawdą, cisza przed burzą. Zanim przychodzi taka potężna burza, zawsze jest taka bardzo głęboka cisza. Przed trzęsieniem ziemi też jest takie specyficzne, takie, takie wyciszenie. I wszystkie zwierzęta znikają, uciekają, więc obserwuj zwierzęta, obserwuj zjawiska przyrody, obserwuj przede wszystkim swoje własne czucie, jak ty się czujesz. A, um, no i tak jak powiedziałam, to zależy od wysublimowania jednostki. Mam przyjaciela, który jest bardzo silnym supersensem i um, Było jakiś czas temu trzęsienie ziemi, kurczę, gdzieś we Włoszech, a on parę dni wcześniej, on mieszkają przy torach, <laughs> więc tak, tak poczuł, pociąg przejechał? <laughs> A on jest bardzo mocno połączony ze źródłem ziemi i po prostu poczuł ten, ten, ten wstrząs e, paręnaście, parędziesiąt godzin wcześniej, zanim było wstrząsienie ziemi, to nie w Polsce, tylko po prostu gdzie indziej. Jak jest się jeszcze bardziej wysublimowanym, jest się w stanie zobaczyć no, pewne znaki w aurze człowieka. I tutaj e, mam taką historię, e, zresztą opisaną w tym, w tym magu zjawy. To jest jeden z takich no, ostatnich prawdziwych magów na ziemi. Znaczy tutaj już podpowiadają, że nieprawda, <laughs> reszta się ukrywa. <laughs> Bo prawdziwi magowie nie idą wcale na afisz, wcale to, to nie jest, <laughs> oni są, ci co są na afiszu, to są tylko kukiełki, o tak, tak ci powiem. I to jest historia właśnie o jednym z takich magów, który widział no, aury, widział zapisy w, aurze, w aurach, jak czasami z omenem nie da rady go przeskoczyć. On zobaczył znak śmierci w aurze swojego przyjaciela, który mu wielokrotnie pomógł. Ten przyjaciel był jakimś bardzo zamożnym człowiekiem na jawie. A na jawie w sensie na wyspie, <laughs> nie, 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 nie na jawie jawnej. A, I zobaczył ten znak śmierci, ale to nie można człowiekowi powiedzieć. Ja tego, znaczy raczej uczyłam, bo, bo już przestałam uczyć wróżki, już nie, nie, nie czuję tego, ale jak uczyłam wróżki, to mówiłam, słuchajcie, jak wyjdzie wam karta diabła, albo karta wieży, albo w runach, to, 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 to jest runa śmierci, jest runa też ala wieży, tak, runa Hagal. Jeżeli coś takiego ci wyjdzie, a ty komuś wróżysz, nie możesz powiedzieć, ciebie czeka śmierć, albo że ciebie czeka wypadek, bo to jest już taka forma mikroklątwy, która wpada bardzo mocno w świadomość człowieka, ten zapis, i on, to może być taka, taka samo spełniająca się przepowiednia. A więc o takich rzeczach nie można mówić. I tamten e, no, uzdrowiciel mag też nie powiedział swojemu przyjacielowi, że ty masz znak śmierci w aurze, tylko dał mu zadanie, że słuchaj, a ponieważ był jego mistrzem i autorytetem, to on wiedział, że on te zadanie wykona. Dał mu zadanie, słuchaj, masz iść w południe na, na koniec swoich pól. Ten człowiek miał wielkie pola, miał, i tam masz zanieść list. I dał mu list i kazał mu ten e, zanieść. A widział, co się stanie. Widział, że o dwunastej ma wjechać w niego ciężarówka. I niestety ciężarówka wjechała w niego, bo ten człowiek, jako bardzo zamożny, te zadanie zlecił służącemu.
A, a nauczyciel chciał go w ten sposób uratować, tak, że, że, żeby nie znalazł się przypadkiem w tym miejscu. Więc omen to jest coś takiego, czasami możesz to no, ominąć, a czasami po prostu jak, jak, jak jest to no, w losie człowieka zapisane, to, to nie da rady, aczkolwiek o, o takich rzeczach wcześniej no, w jakiś sposób jesteś informowany. Drugi właśnie sposób ty, tych omenów, bo jeden powiedziałam, że to są zjawiska naturalne, a tutaj już o tym znaku śmierci to już trochę tak wyszłam przed szereg, bo to jest ten drugi rodzaj. Drugi rodzaj to jest, to są znaki, które są wysyłane przez twoich przewodników duchowych, przez, przez twoich opiekunów duchowych. Taka informacja, że weź się, człowieku, nastąp, tak? Że to nie zawsze jest znak śmierci, a omen to nie zawsze jest znak śmierci, ale to jest przeczucie, uczucie, wtedy jest bardzo silne, hamujące wu wei. Takie mocno, że się w windzie ktoś zatrzaśnie, albo, albo no jest to sen, czasami bardzo mocny, z, taki ze scenami mocnymi, albo no, czasami jest to, jest to też w formie takiego zjawiska naturalnego, że zwierzę się dziwnie zachowuje, albo no, coś się takiego zadzieje, ale ty to i tak odczujesz, że coś dziwnego, bum, takie... A, <clears throat> szczególnie, znaczy czy ja wiem, czy ma to klasę omenów? Może trochę tak. Szczególnie na omeny trzeba zwracać uwagę w dzień urodzin. W dzień urodzin um, to jest taki szczególny czas dla każdego z nas. A, tak, dzień przed urodzinami, my jesteśmy wtedy najsłabsi, tacy, tak jakbyśmy się energetycznie cofali do bycia stanu znowu te, tym noworodkiem, takim dopiero co narodzonym człowiekiem. I dzień przed mamy takie tąpnięcie i tak, tak, tak słabo się człowiek czuje. W dzień urodzin jest człowiek bardzo, bardzo wrażliwy, bardzo wrażliwy. Jest to bardzo ważne, żeby wtedy być, żeby samego siebie otaczać e, taką miłością, troską, no tak jak po prostu golutki noworodek. Coś takiego, tylko że energetycznie. I wtedy dla tego człowieka tak jakby zasłona pomiędzy mm, tym światem, a światem niewidzialnym jest troszeczkę taka cieńsza przez tą jego wrażliwość. I to, co się zadziewa w dzień urodzin, to są takie omeny, znaki, które, którymi symbolicznie wszechświat ci powie, co się będzie wydarzać w ciągu najbliższych miesięcy. To w ciągu dnia urodzin zawsze są takie bardzo silne omeny, a natomiast jak coś ci rzeczywiście grozi, czy, czy, czy coś ma się wydarzyć, no to tak e, W dzień powszedni również na takie znaki trzeba być uważnym i to jest znacznie ważniejsze niż... No jest jeszcze trzeci rodzaj omenów, ale tak jak powiedziałam, to już jest sprawa marginalna, ja nie będę tutaj za dużo się roz, rozgadywać w tym temacie. Jeżeli no, rzeczywiście ktoś się bawi w magię albo jest w tych środowiskach takich magicznych i jest no, w jakiś sposób zaangażowany w potyczki magiczne, to jeżeli ktoś przygotowuje rytuał, no, żeby zaatakować, to też, tak jak w przypadku tych zjawisk naturalnych, najpierw jest reminiscencja tego w świecie subtelnym. I też to można poczuć, że to jeszcze nie nastąpiło, ale, ale już, już, już się, już się zbliża. No ale jak ktoś jest tępy, to <laughs> nie, dopiero jak, jak się... Albo tak jak, jak ja, jak ten, jak, jak byłam głupia i po kolei wszystkim magom mówiłam, co o nim myślę. Oj, ale wtedy <laughs> zbierałam cięgi. A to nie są, nie, nie są małe cięgi, bo to jest po prostu jak dostajesz, to no, z tobą nie, paty, nie patyczkują. To zawsze jest otarcie się o śmierć. Bo to, to jest w takiej nie, nie to, że w białych rękawiczkach, ty tam nie zostawiasz odcisków palców. To jest zawsze po prostu naj, najgrubszy taki a, kaliber. Robert. <laughs>
Interesuje mnie taka korelacja omen a intuicja. Czy ludzie z taką intuicją, powiedziałbym, bardziej rozwiniętą, częściej widzą omeny albo czują takie zjawiska właśnie podpowiedzi różnej, czy też y, to są zupełnie inaczej, y, znaczy inne zupełnie uczucia, które się powinno oddzielić od siebie?
To znaczy tak, intuicja to jest zawsze coś, co jest w tobie. I intuicja jest zawsze must have, tak? Jest zawsze niezbędna, ponieważ to, to jest jedno z tych narzędzi, które ci pozwala odczytać omen. Że, że, że ty wiesz, że to nie po prostu wrona sobie kracze, tylko ona kracze w specjalny sposób dla ciebie. <laughs> Tak?
Czyli jeśli masz bardziej rozwiniętą intuicję, tym łatwiej ci dostrzegać te znaki.
Dostroić się do życia.
O to mi właśnie chodzi.
I słuchać, wiesz, no ja już mam taki poziom dostro-, chociaż ostatnio ja już się zaczęłam chwalić tam swojej superwizorce, ale jestem dostrojona do życia, a ona mnie tak ciach, ale jeszcze nie robisz tego i tego, bo jestem tak dostrojona, że jestem w stanie przewidzieć pogodę, nie słuchając się pogodynki, że na przykład w bardzo słoneczny dzień sprzątam pranie. A się okazuje, że jakbym je zostawiła, to za chwilę bym je wyrzymała, bo, bo przychodzi delikatna chmurka i... A nie wiem czemu, tak? Po prostu czuję, że a, słoneczko, a, a ja sprzątam. I swojej superwajzorce mówię, ale fajnie, ja już czuję pogodę. A ona, a wiesz, a następny krok to jest kierowanie pogodą, ty nie, nie musisz tylko czuć, <laughs> możesz na nią wpływać. Więc okej, dobrze.
A cóż to za superwajzorka?
Jak pracujesz z ludźmi i, i tam rozwijasz się duchowo, to musisz mieć takich ludzi, którzy no, w jakiś sposób kontrolują ciebie, czy już jesteś wariatem, czy jeszcze nie. Więc ja mam kilka takich osób, z którymi współpracuję i, i, i którzy tak... <laughs> Więc...
Taki, taki krąg czarownic?
No taki krąg czarownic, coś takiego wspierający się, no, no, bardziej... Czy ja bym naz... Nie, z, to, to, to czarownice nie są, to <laughs> bardziej, bardziej takie, takie dobre, dobre wróżki wiedźmy, coś takiego.
Znaczy wiesz, no czarownica od y, czarów, uroków oraz od wiedzy.
Wiesz, jaka jest różnica pomiędzy czarowni- czarodziejką a czarownicą?
No dobra, wiedźmy. No słucham cię.
Jakieś czterdzieści lat.
A, i to jest ten problem, który dopada wszystkich, <laughs> jeśli przeanalizują swoje pesele po jakimś czasie. Ale do następnego odcinka zmierzamy nieuchronnie, a w nim będziemy mówić o...
Oj tam, oj tam. No wrócimy stanowczo do naszej menażerii, bo to tylko troszeczkę ten temat został wstępnie poruszony, że sto, prawie sto procent, bez trzech promili, sto procent wszechświata, który otacza nas, to jest wszechświat jakby deczko niewidzialny dla nas, a mimo wszystko pojawiają się z tym niewidzialnym wszechświatem interakcje, więc żeby no, totalnie nie poruszać się jak ślepe dziecko we mgle, czy jak pijany po tej trójpasmówce pędzących samochodów, no to trochę przybliżymy tego tematu, czyli um, co to jest, gdzie występuje, dlaczego dobre duszki zostały zamienione nie do końca fajnymi, a jak to interaguje z nami i w kolejnych odcinkach oczywiście jak z tym sobie radzić, tak?
Czyli zamienisz się w przewodnika i oprowadzisz nam po, na nas po astralnym zoo.
Taki delikatny <laughs> właśnie guide tour po astralu.
Czyli zapraszamy do następnego odcinka, bo zapoznamy się z bardzo ciekawymi indywiduami. Dziękuję Ci bardzo za informację i do usłyszenia następnym razem.
Dzięki. Do usłyszenia.